Dawaj do rogu, dawaj do rogu. Wow, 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 jak blisko.
Siema wszystkim, z tej strony Pendzel i dzisiaj kolejny odcineczek z Brawl Stars, gdzie zagramy sobie ruletkę z widzami na Piper. Jeżeli odcineczek wam się spodoba, dajcie suba, bo ścigamy się z Pronadgracze do 10 000 subskrypcji i wtedy będzie konkurs o 100 zł.
Także co, jesteśmy już w giereczce, no i ja zagram sobie tą ruletkę, tak zaraz zobaczycie. Ej, <laughs> a ja się sam nie mogę słuchać, bez kitu. Strasznie będę, jak to się mówi, seplenił. No ale to jest wina tylko tego, że ma to metalowe gówno takie. Jak ktoś jest na streamach, to wie, o co mi chodzi. Bo to nie jest aparat jeszcze taki jakby końcowy. Także jak ktoś wie, o co mi chodzi i ktoś miał aparat Hasa, to pozdrawiam. Będę to miał tylko 3 miesiące, także spokojnie. Dobra, zaczynamy giereczkę. No i co, chodzi o to po prostu, że ja będę strzelał gdzieś po bokach i no i co, no muszę kogoś trafić po prostu i porobić, także na przykład może jakiś strzał siądzie, także zaraz sobie zobaczymy, okej. Leży jeden, a nie, nie leży, moment. Okej, lewa strona, w ogóle mam taktykę, że strzelać tylko tych krzaków, bo zawsze coś tam sobie stoi, okej. Leży jeden, okej. A nie, nie leży jeden, moment, ja myślę, że trafiłem kogoś. Ale jedynym jakim plusem jest to, że im tu strefa będzie mniejsza, tym łatwiej kogoś porobić. Oni w ogóle tutaj... Wow! Wow, ale ktoś wyjęty na fuksa był teraz. No to był lucky strzał fest. Dobra, dalej lecimy. Okej. Strefa będzie się zmniejszała, więc będzie teoretycznie coraz łatwiej, proszę państwa. Sorry za to, że tak seplenię jeszcze raz strasznie, ale może wam wkleję zdjęcie, o co mi chodzi, jaki aparat jest. Dobra, okej, lecimy dalej. Dostał jeden gość, nie, nie dostał. O kurczę pieczone, dobra. Krzaki, krzaki, to trzeba krzaki walić tutaj. Tu. Ej, beka, ktoś stoi tak naprawdę blisko, na przykład tak o na środku. <laughs> W sumie nie, ja nie mogę wychodzić, kurde, zapomniałem, że ja nie mogę wychodzić, dobra, ej, bo naprawdę, akurat jak nie nagrywałem gierkę, graliśmy testową, chyba z 5 typa wyciągnąłem tak naprawdę na ślepo, tak naprawdę ślepo, ślepo fest, że po prostu takie lucky strzały były, że to jest mała głowa, okej. A ja nie wiem, jak oni się chowają, ale oni chyba się chowają po prostu w rogach, bo tu nie ma zasięgu. Tak mi się wydaje przynajmniej i to jest chyba naprawdę git taktyka. Okej, okej. Nie, nie dostał. Jeszcze raz. <laughs> Ej, nie mogę nikogo trafić. Najgorzej, najgorzej. 8 typa zostało. Kurczę pieczone, dobra. Okej, jeden leży. Okej, drugi nie, nie, nie. Ej, w sumie automatyczne strzały to są OP chyba. Czy to tak nie działa, jak ja strzelam automatycznie? Okej, nie, tak nie działa, okej, kurczę pieczone. Ej, tak runda bardzo słabo, naprawdę, tak słabo, jeszcze nie, takiej słabej rundy jeszcze nie zagrałem, serio. Dobra, no tutaj już wszystkich będę widział, także to jest bez sensu też w sumie jakieś się podniecanie tymi strzałami. Bo po prostu, o, <laughs> jeszcze mi jakiś las miski klip poszedł. Zrobimy sobie coś takiego, myk. Ale wszystkich porobiłem S? Nie no, wiadomo, tutaj mi ta runda kompletnie nie siada, wygra w ogóle Sandy, także Sandy w następnej rundzie będzie jakby tym szukającym, no i co? No i lecimy do kolejnej rundy, mam nadzieję, że jak jeszcze mi się uda, to zagramy jakąś lepszą gierkę, no bo ta nie siada za bardzo. Let's go!
Dobra, kolejna gierka, <laughs> lecimy, tym razem też szmule. Mam nadzieję, że nie będą wchodzić do tych rogów, bo oni wchodzili tam do rogów. No i po prostu, no w rogach się nie da ich porobić, no to im <laughs> powiedziałem, że aż tak nie przesadzali, bo wiem, że spoko, tam można uciec sobie jak leci poślizg, ale nie cały czas. Okej, w ogóle dwa PR cube zniknęły, więc ktoś tam podwalił chyba te PR cube. No ale trudno, już bez problemu, także lecimy. Pierwszy strzał siada. Nie, nie siada ani jeden strzał, okej. Tutaj ktoś. Okej, tutaj nikt. Okej, okej. Tego rogu, widzicie, oni pewnie będą wszyscy stali po rogach. To mnie martwi fest, bo w rogu, no wiecie, w rogu nic nie zrobię. Okej, kurde pieczone. Strzał tu. Aj, może być trudno bez tych rogów, naprawdę fest, trudno, bo widzicie sami, ja nie mam zasięgu tam do rogu, a oni tam pewnie będą stali w większości, okej. Okej, okej. Okej, jeden dostał, nice. Ej, na ślepo, bardzo ładnie siadło, dobra. Dalej lecimy. Z telefonu tu strzał? Nie, nie siadł strzał. W ogóle jak ktoś jest nowy, to fajnie jak strzeli subika, bo ogólnie lecimy teraz wyścig z ponad graczem do 10 tysięcy subów i będzie konkurs o 100 ziko. Także fajnie byście strzeli po prostu subika. No i też na live'ach co 100 subów kręcimy kołem z nagrodami, także fajnie. Okej, gość tutaj stał, w ogóle nie przyuważyłem. Okej, okej, dobra, 7 graczy to już lepiej troszkę idzie. Strzał teraz flickshoty będę. Ej, w ogóle... O, chłopa to w ogóle na tego wał. Dawaj, podnieś gemy, podnieś gemy, podnieś gemy. Podnieś gemy, gościu. Podnieś gemy. Podnieś gemy, nie masz psychiki, podnieś gemów, gościu. Mykanso, okej. Nie no, z tymi gemami ja tu muszę się patrzeć, czy te gemy będą widoczne. Okej, o ty szmulu. On trollował, czy poszedł w drugą stronę? Haj, no nie, no to jest trudne. O, kurde, pieczone. Okej. Okej, jeden gość tutaj się chowa. Bombę nasiadła, okej. Lecimy dalej, lecimy dalej, jeszcze zostało 5 typa. Kogoś tutaj trafię sobie jakimś takim flickshotem, na przykład tak. Nie, a tu na przykład tak. Okej, też nie. Ale to jest takie małe szanse, żeby kogoś trafić, ale jednak idzie to trafić, więc teraz od tej gierki zagramy tamta osoba, co ostatnio wygrała, bo jeszcze chcieli raz, żebym ja zagrał. No także jeszcze raz zagramy ja i potem już będziemy na następnej grze lecieli z tymi, co ma szukać. Okej, dostał raz tutaj na ślepo chłop. Teraz w rogu. W sumie tutaj powinienem zrobić tak, o. S? Mykens. Teoretycznie nie powinien tak robić, ale porobione. Kto tutaj wygra? Kurde, pieczony jeszcze. Zostało 3 zadymiarzy, czyli jeszcze jeden tutaj jest. Okej, no i wygrał. Kto wygrał? Wygrał proboszcz, okej, to następnej poszuka jeszcze proboszcz, a w tej wcześniejszej ten co wcześniej wygrał. Także pozdrawiam, no i lecimy, pozdrawiam zadymiarzy oczywiście. I lecimy do kolejnej giery i sorry, tak mówię S. Okej, tym razem ja się chowam tutaj z innymi zadymiarzami, a kolega będzie jeden szukał ten co wcześniej wygrał zadymiarz, także my tutaj już rozwalamy skrzynki. No i co, no i on to zbiera, a my się idziemy chować. Zastosuję technikę szmulerską, tak oni, i staniemy sobie w rogu. <laughs> Bo tutaj nie sięga, ale tylko na chwilę, ja będę się tu starał chodzić i też spektatować jakoś, robić jakieś dymy. Tak na przykład będę sobie tutaj chodził, okej, już tam wszedł mi się wydaje. O, ale szmul! Ej, co jest?
Ej, chłop ma bardzo dobrą taktykę, bo on tu wali. Ej, on wie, co robi, czat. Naprawdę wie, co robi, on to chyba grał. <gasps> O, bo ja zebrałem gemy, ja zebrałem gema, najgorzej, ja zebrałem gema i nie przyuważyłem, okej. <laughs> Zebrałem gemika i nie przyuważyłem tego, okej. Wow, on tu w ogóle ciśnie do tego rogu przepotężnie. Okej, strzelić tam w inną stronę chyba. Ej, podszedłbym tam tak blisko fest, ale się tak cykam. Ej, dobra, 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 przechodzimy na drugą stronę. Jak blisko, co jest, jak blisko było. Dawaj, lecimy dalej. O kurde, to jest jeden bananek, Empory uragami. Ale to już wiem, jak więcej oni stoją poustawiani. Dobra, czyli zostało w ogóle 7 graczy. Uff. Okej. On tutaj ma zasięg 100% do tego rogu, ale jeszcze pójdziemy tutaj, okej. Choć tutaj stoi tyle zadymiarzy. Gdzie on strzela? Patrzcie, co ja robię. Zbieram gema, zbieram gema, zbieram gema. Okej, zebrałem gema, nie przyuważył. Albo zobaczył chyba, chyba zobaczył. Chyba że gość ma wallhacki. <laughs> Nie, na wallhackach raczej nie gra. Żebym teraz nie wyrwał bomby, ja chcę tutaj jeszcze przetrwać, ja chcę być jakoś top 1, okej. Okej. Ej, powiem wam, że po stronie Tika zarąbiście też się chowa. Zarąbiście się chowa, naprawdę. Okej, także będziemy tutaj jakby robili jakieś slalomy powalone. Łubu nie strzelaj tylko tutaj teraz. Okej, sorry za moje jakieś dziwne dźwięki, które wydaję. Ale przez ten aparat taki... Wow. Co mam krótko, to się dużo śliny wytwarza w gębie, także... Okej. Nie, tylko nie mnie, nie mnie, nie mnie. Bo on strzela w kółko chyba, on strzela w kółko. Wow! Wow, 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 wow. Kolego, kolego, kolego. Kolego. Nie, on już mnie chyba widział, on mnie chyba widział, czy nie? Chyba mnie widział. Chyba mnie widział. Aj, dostałem po dupie, dostałem po dupie. Dobra, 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 będę tutaj wchodził. Wow, no i chyba. Ajajaj, bez szans, no bez szans. Ej, wygrałem! Wygrałem! Nice, wygrałem w ogóle, także potężna gierka, no i lecimy do kolejnej, let's go. Dobra, jesteśmy w kolejnej gierce i teraz wygrał tutaj, <laughs> w ogóle zrobiłem quiz, kiedy była bitwa pod Grunwaldem, ten szuka. No i pierwszy odpowiedział Kamcio, 1410, także bardzo ładna wiedza z historii. No i co, no i co, no i chowamy się po prostu, no i wpadł do goi, jeszcze tam przytrzymię trochę. Dobra, będę teraz robił takie taktyki, że będę się tutaj po prostu skradał do kółka, gdzieś na blisko fest. Na przykład tutaj. Chyba mu automatyczny strzał tego nie wykryje. Okej, wow, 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 kolego. Chyba tutaj sobie za dużo pozwala na takie dobre strzały. Okej, technika jest taka, że on będzie pewnie walił tutaj po różnych stronach. Łubu, okej. Trochę tutaj się skitam teraz w rogu. O, Artpixel, siema Artpixel, siemka. Pokażę emotkę, ej, to jest bardzo głupie. Pokazałem emotkę. <gasps> On chyba emotkę zobaczył. O nie, o nie, o nie, on emotkę zobaczył. Najgorzej, on chyba emotkę widział po prostu.
Będziemy sobie tak trollowali, patrzcie. <laughs> Rzucimy sobie. <gasps> Wow, wow, wow. Zawracaj, zawracaj, zawracaj. Prosto pod prąd. No nie, najgorzej. Okej, dobra, żyję, żyję. Okej. Lecimy, lecimy dalej do rogu. Sobie. Wow, ej, chłop naprawdę blisko strzela. Jak ja tak strzelałem, to XD w sumie. Naprawdę bliskie strzały fest. Zawrócenie z redakcji, pominięcie i mykać. Jak teraz zostanę, to lipa fest. Uwaga. Dobra, jestem w rogu. Strefa się już powoli zbliża, więc czas. Wow! No to było blisko naprawdę fest mocno. Okej. Okej. Okej, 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 okej. Łubu. Okej, okej. Nie, ale wyrwałem lutę. Nice, Kamcio, co porobił? Ej, sobie pospektatujemy sobie go. O, poczekajcie, ja wyjdę i wejdę szybko, bo tam oglądaj, żeby kogoś innego poglądał, tak się chyba da. Uwaga, okej. Mamy tutaj, obserwujesz Sandy, Emperor. Okej, na przykład kaktusa sobie zobaczymy. Wow, było naprawdę blisko kaktusa teraz. Okej. Ubudobu. <laughs> Ubudobu w ogóle. Kaktus. Możecie w ogóle dać znać w komentarzach, czy ktoś z was ma aparat, to jeszcze pozdrawiam. Ja będę miał ten na 3 miesiące. I to jest taki metal, jak mówiłem tam na początku, to tak denerwuje fest, w sensie seplenienie samo, bo jakby aparat nie boli. Dobra. Dobra, oni już są, no to jest naprawdę blisko, więc myślę, że tutaj już po prostu leży, kto po prostu jakimś fuksem ugra to. Okej, kaktus, kaktusek, alt pixel i... Kaktus trochę mogłeś iść z drugiej strony, bo to są te czaszki. Oj, chyba zostanie... A nie, okej. Okay. Odporny, wow. Wow, wow, wow. Ej, ale czemu się tak strzelają? Dobra, zginął w ogóle. Piperka wygrała, wygrał Emperor, także pozdrawiam. No i co? Zagramy jeszcze bonusową rundę, bo stwierdziliśmy, że na przykład wszystkie Piperki będą strzały na środku, a ja jako jeden tick będę uciekał po prostu, tylko że ja sobie wszystkie skrzynki zbieram stąd. No i zobaczymy, jak to w sumie wyjdzie, okej. Ja tutaj rzucam skrzynki. Ba, trochę dostało tych skrzynek, ładnie to w ogóle wygląda, na raz tyle damage'a zadaje się. <laughs> Dobra, mam 5, no zaraz sobie zobaczymy, ile tego będę miał. Mam 5, 9, 10, 13, 14, ok. No i teraz będę miał full. Ok, mam już 17, no i co? Jajco. Lecimy w krzaki, ja już tutaj, wow, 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 koledzy, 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 spokojnie, spokojnie. Okej, wszyscy strzelają w sumie. Muszę im tam znać, gdzie jest, albo nie, bo już zaczęli strzelać, okej, także ja tu nie będę jakoś tak w rogach chodził. Będę się starał skalać, zobaczymy, ile ta runda potrwa, może będzie bardzo szybka, okej. Zawracam sobie, ale tutaj fuksem naprawdę, że jeszcze nie zginąłem. Tyle osób strzela. Nie, teraz chyba wyrwę, chyba teraz wyrwę. Okej, nie, nie wyrwałem. Wow! Wow, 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 wow! Ale to było blisko, ja pierdykam mocno fest. Okej. Okej, lecimy, lecimy. <laughs> Wow, ale jestem naprawdę blisko pocisków, naprawdę blisko fest.
Okej. Sobie tak, jeden strzał rzucę i uciekam stąd, uciekam stąd. <gasps> Uciekam stąd, uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, lecimy, lecimy. Ej, sobie mogę zrobić IQ 200 akcję, patrzcie to, patrzcie to. Dobra, oni tutaj dostałem głowę, gdy dostałem głowy, <laughs> aha! To zostało dwóch zadymiarzy w ogóle. Nie zobaczymy, tak śmiesznie porobiłem, żeby takie szanse były. Okej, teraz już nie będę strzelał, po prostu będę się chował. On <gasps> mnie widział? Ile ma widoczności? On mnie widzi tutaj, jak ja stoję na przykład? O kurde, on mnie chyba widzi tutaj, jak ja stoję, tak? Będę stał w miejscu, zobaczymy, co się stanie. Ej, będę stał w miejscu, zobaczymy, ile przeżyję. Może stanie w miejscu to jest lepsza taktyka niż chodzenie, bo to może zwiększa szanse na to, że dostaniecie, a jak stoicie w miejscu, to może nie. Okej, uwaga. Uwaga. Ej, dobra, nie trafiałem na razie, żeby mnie tylko nie wywaliło z gry, okej. Będę sobie w ogóle podchodził bokiem, okej. Obsrałem teraz trochę zbroję. Co będę tutaj podchodził od góry bardziej, myślę. Po prostu w takim miejscu, okej. Okej, okej. O nie, on chyba w przodu ma widoczność większą. Uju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 . Chyba mnie widzieli, chyba mnie widzieli. Ajajaj, dobra, widzieli mnie, no ale co, no już jeszcze ich może to jakoś potrafiam. Chyba nie. Także co, także... No i dzisiaj to tyle, no i co, no i dziękuję wam bardzo za odcineczek, no i siema.